Piotr Korczarowski zapytany, czy nadal jest z Marianną Schreiber. Padła odpowiedź. Marianna Schreiber pod koniec kwietnia bieżącego roku ogłosiła, że jej nowym ukochanym jest działacz polityczny Piotr Korczarowski. Para afiszowała się ze swoim uczuciem, a ich związek wzbudził sporo emocji, również w kręgach politycznych. Jednak od pewnego czasu Marianna i Piotr nie wrzucają wspólnych zdjęć czy nagrań. To wywołało falę spekulacji, czy nadal są razem. Naprawdę tak bardzo was to interesuje? Nie lepiej żyć swoim życiem? Napisał Korczarowski na Instagramie i dodał, że na pewno nie jest singlem. Marianna Schreiber po rozstaniu z mężem Łukaszem Schreiberem związała się z Przemysławem Czarneckim. Ich związek zakończył się w oparach skandalu. Celebrytka zarzucała politykowi stosowanie przemocy. Pod koniec kwietnia bieżącego roku Marianna ogłosiła, że jest związana z Piotrem Korczarowskim. Związek Marianny Schreiber i Piotra Korczarowskiego wzbudził sporo emocji. Marianna Schreiber tuż po ogłoszeniu związku z działaczem politycznym od razu zadeklarowała, że to jest miłość jej życia. Para zaczęła afiszować się ze swoim uczuciem, zamieszczając w mediach społecznościowych wspólne zdjęcia i nagrania, na których nie szczędzą sobie czułości. To jednak nie spodobało się osobom, z którymi dotychczas współpracował Korczarowski. Ostatecznie został wyrzucony ze sztabu lidera Konfederacji Korony Polskiej, Grzegorza Brauna. Z przykrością przyjęliśmy informację, że osoba tak ważna w kampanii prezydenckiej kandydata wiążącego przyszłość Polski z zachowywaniem prawa Bożego, weszła w relację romantyczną z osobą związaną sakramentem małżeństwa z kimś innym. Oboje prosimy o opamiętanie, zaapelował Włodzimierz Skalik. Przypomnijmy, że Marianna Schreiber jest w trakcie rozwodu z Łukaszem Schreiberem, a ich pierwsza rozprawa wyznaczona jest na początek czerwca bieżącego roku. Piotr Korczarowski nadal jest z Marianną Schreiber? Padła odpowiedź. Po krytycznych uwagach pod swoim adresem Marianna i Piotr zaprzestali chwalenia się swoją relacją. Od pewnego czasu na ich profilach w mediach społecznościowych nie pojawiają się ich wspólne zdjęcia czy nagrania.
To wywołało falę spekulacji, a jeden z internautów wprost zapytał się Piotra Korczarowskiego, czy nadal jest z Marianną Schreiber. Pół Polski hejtowało nas za to, że pokazujemy się razem. Teraz nigdzie nas nie ma i najwyraźniej to też niedobrze. Naprawdę tak bardzo was to interesuje? Nie lepiej żyć swoim życiem? Dbać o swoje związki? Chyba że pytające chcą wybadać, czy znów jestem do wzięcia. Jeśli tak, to nie, odpowiedział Korczarowski na Instagramie.